Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj duża informacja, bo znamy już oficjalną datę premiery dodatku Texas i jest to piętnasty listopad tego roku, czyli nie w najbliższy wtorek, ale jeszcze kolejny, za około dziesięć dni odbędzie się już oficjalna premiera dodatku Texas do American Truck Simulator. Wraz z tą informacją otrzymaliśmy też oficjalny zwiastun tego dodatku, który w chwili obecnej możecie zobaczyć, ale również możecie go normalnie zobaczyć na oficjalnym kanale YouTube S C S Software. Odpowiednie linki znajdziecie w opisie. Są dosyć długi, bo trwa aż trzy minuty, ale pokazuje wiele ciekawych miejsc tego dodatku. Plus jest tam też zawarta mapa, ale tą mapę również udostępniono w najnowszym poście na blogu. I w chwili obecnej możecie ją zobaczyć. Texas będzie zawierać dwadzieścia dziewięć miast. Jest to bardzo duża ilość tych miast, plus oczywiście wiele tysięcy kilometrów dróg. Także będzie to spore wyzwanie do odwiedzenia każdego fragmentu tego stanu, ponieważ tutaj jest po prostu ogrom tych terenów, dużo jest tutaj tej zawartości, plus wiele, wiele ciekawych miejsc. Także jeśli ktoś jest naprawdę bardzo zainteresowany tym dodatkiem, no to przypominam, piętnasty listopad bieżącego roku, wtedy odbędzie się oficjalna premiera, tego też dnia odbędzie się oficjalny stream na Twitchu S C S Software, gdzie tam oczywiście pojawią się specjalni goście, pewnie osoby, które pracowały przy tym dodatku, odbędą się konkursy na klucze do tego dodatku i pewnie nie tylko. No i oczywiście odbędzie się uroczystość z wydaniem tego dodatku przez naciśnięcie czerwonego przycisku. Do tego jeśli chodzi jeszcze o inne kwestie, ostatnio pojawiło się też kilka informacji o samym Teksasie, w tym o Austin, czyli o stolicy, plus druga część o naturze tego całego stanu. Zostaje jeszcze tylko post o specjalnych transportach. Na Steamie są już osiągnięcia z pełnymi nazwami i opisami. A jeśli chodzi jeszcze o halloweenowe wydarzenie, to ono zakończy się jednak czternastego listopada. Także prawdopodobnie najbliższy kalendarz może wyglądać tak, że w następnym tygodniu może zakończyć się Open Beta w jednej i drugiej grze i wtedy już zostanie wydana oficjalna wersja jeden kropka czterdzieści sześć. czternastego, czyli w poniedziałek, zostanie zakończone halloweenowe wydarzenie, a piętnastego zostanie wydany oczywiście dodatek Texas, plus pewnie jeszcze przy okazji rozpocznie się wydarzenie w World of Trucks Race po Teksasie. No a jeśli chodzi o ten materiał, to tyle, a więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!